Dzisiaj nauczymy się piosenki i waszym pierwszym zadaniem będzie turlać piłkę. Gotowi?
Tak.
Pa, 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 pa. I uwaga, zaczynamy. Pa, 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 pam, pam, pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam, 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 pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam, pam, pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam, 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 pam. Pa, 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 pam, pa, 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 pam. Świetnie. To teraz wyobraźcie sobie, że ta piłka jest bardzo ciężka i będziemy ją sobie podawać. I uwaga, posłuchajcie. Pa, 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 pam, pam, pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam, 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 pam. Pa, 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 pam, pa, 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 pam. Dobrze. Teraz zaśpiewam jeszcze raz piosenkę, a waszym zadaniem będzie posłuchać. Kiedy będzie przerwa w piosence, zaśpiewać dźwięk centralny, który brzmi tak. Pam. Powtórzmy razem. Pam. I uwaga, zaczynamy. Pa, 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 pam. Pam. Pam, pam, pam. Pa, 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 pa. Pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pa. Pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pa. Pam. Pa, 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 pam. Mhm.
Świetnie Wam poszło. To teraz chciałabym, żebyście w przerwach, kto już umie zaśpiewać tą piosenkę, żeby zaśpiewał razem ze mną, ok? Nie, inaczej. Jak będzie przerwa, to wyśpiewacie sami, a ja posłucham, kto już się nauczył. O! I uwaga, zaczynamy. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
Pam, pam, pam.
Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
Pam.
Pa, ba, pa, ba.
Pa, pa, pa,
Pa, ba, pam, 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 pam. Pa, ba, pa, pa, ba, pa, ba.
Pam, pa, pa, pam.
Okej, bardzo dobrze. Mam tutaj dla Was takie cztery plansze. Przeczytamy razem, co tu jest napisane.
Dum, dum, dum,
Nie?
Dum, dum.
dum.
Dum, dum, dum. A tutaj?
O nie.
Mhm. O nie.
Tru, tu, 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 plum.
<laughs> Tak jest. Tru, tu, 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 plum.
Du, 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 du.
Mhm. Łobu, du, bu, dum. To teraz waszym zadaniem będzie posłuchać piosenkę od początku do końca. Jak skończę, to poukładać te plansze w kolejności. I uwaga, posłuchajcie. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, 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 dum, dum, dum. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba, o nie. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba, tru, tu, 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 plum. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba, u, bu, du, bu, dum. To było pierwsze. Okej. Mhm. Ja zaśpiewam piosenkę jeszcze raz, a waszym zadaniem będzie zaśpiewać same końcówki, te, które tutaj widzicie na planszach. I uwaga, zaczynamy. Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
Dum, dum, dum.
Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
O nie.
Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
Tru, tu, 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 plum.
Pa, ba, pa, ba, pa, ba, pa, ba.
Łubu dubu dum.
Okej, super wam poszło. Powiem wam, że to jest piosenka o słoniach. I teraz chciałabym, żebyśmy wstali. Robimy trąbę słonia. I słonie się poruszają płynnie po całym dywanie i słuchają piosenki. I uwaga, zaczynamy. Dudnią słonie po balkonie. Dum, dum, dum. Aż spadają pelargonie, o nie. Trąba plącze się w ogonie. Tru, tu, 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 plum. Po balkonie skaczą słonie, łubu, dubu, dum. Słonie robią kółeczko. I teraz chciałabym Was nauczyć takich gestów do tych końcówek, które były napisane na planszach. No i uwaga, i uwaga, posłuchajcie. Dudnią słonie po balkonie, dum, dum, dum. Aż spadają pelargonie, o nie. Trąba plącze się w ogonie, tru, tu, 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 plum. Po balkonie skaczą słonie, łubu, dubu, dum. Spróbujmy zaśpiewać wszyscy razem z tekstem. I uwaga, zaczynamy.
Dudnią słonie po balkonie, dum, dum, dum. Aż spadają pelargonie, o nie. Trąba plącze się w ogonie, tru, tu, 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 plum. Po balkonie skaczą słonie, łubu, dubu, dum.